Bardzo wiele osób ma problem z wypadaniem włosów. Pani Aniu, czy jest jakieś badanie, które pozwoli nam odpowiedzieć na pytanie, dlaczego tak się dzieje?
Tak, jest takie badanie. Jest to badanie trychologiczne, które pozwoli nam zdiagnozować trzon włosa, skórę głowy oraz cebulkę. Trychologia jest to dziedzina medycyny zajmująca się leczeniem skóry głowy oraz problemów wypadania włosów. U nas w Polsce jest od niedawna, na świecie jest już dłużej znana. Jest bardzo pomocna w leczeniu schorzeń łysienia plackowatego, łysienia dynamicznego, androgenowego. Bardzo przybliża nam obraz funkcjonowania skóry głowy i problemów wypadania włosów. Pierwszym etapem jest przeprowadzenie ankiety. I tutaj jest bardzo ważne, żeby pacjenci byli najbardziej szczerzy, jak to jest możliwe, bo każdy czynnik, który powoduje wypadanie włosów, jest bardzo ważny. Drugim etapem jest przeprowadzenie badania skóry głowy za pomocą kamerki, która w dwustukrotny sposób powiększa skórę głowy. W trakcie tego badania na monitorze widzę przede wszystkim obraz skóry, jaka jest. To jest naprawdę bardzo istotne, bo jak skóra jest chora, tak samo będą chore włosy u pacjenta. Przy powiększeniu dwustukrotnym widzę każde ujście włosa. Widzę, czy włos jest osłabiony, czy jest porozdwajany, czy uszkodzona jest struktura skóry głowy. W tej chwili pobieram cebulki włosowe do badania. Jest to taka najmniej przyjemna chwila w całym badaniu, ale niestety bardzo konieczna. W tej chwili polewam cebulki włosa wodą destylowaną, żeby był lepszy obraz. Cebulka ludzkiego włosa znajduje się w jednej z trzech faz. Anagen, faza wzrostu, katagen, faza przejściowa między wzrostem a uśpieniem i telogen, faza śmierci cebulki włosa. Cebulka młodego włosa wygląda jak płetwa kaczki. W trakcie dojrzewania włosa zamienia się w taki porządny, masywny korzeń. My to nazywamy takim swoim słownictwem, że to jest wtedy trzon łapa słonia. Tutaj widać młody, bardzo ładny włos, ładną cebulkę włosa. Tutaj widać włos martwy, czyli ten włos przeszedł już w stan uśpienia, ale tutaj na tym zdjęciu widać, że ma Pani wszystkie młode włosy lub dorosłe, nie ma Pani fazy przejściowej, cebulek włosa. Czyli to jest tak zwane łysienie telogenowe. Z nieznanych przyczyn na dzień dzisiejszy zaczęły Pani obumierać cebulki włosa. Proponowałabym Pani zrobić badanie pierwiastkowe włosów. W takim badaniu wychodzi całe zanieczyszczenie, które jest w naszym organizmie, począwszy od metali ciężkich, poprzez brak pierwiastków czy mikroelementów.